Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile prawdy nam ukryto? Ile tajemnic zostało zapomnianych albo celowo wymazanych z historii? Dlaczego niektóre księgi zostały uznane za zakazane? Kto miał interes w tym, abyśmy nie poznali prawdy? I co takiego znajduje się w tych starożytnych tekstach, że przez wieki Kościół i akademicy starali się o nich nie mówić? Dziś odkryjemy wiedzę, której mieliśmy nigdy nie poznać. I uwierz mi, to, co usłyszysz, zmieni twoje spojrzenie na rzeczywistość. Ale uważaj. Raz poznana prawda nie pozwala wrócić do ignorancji. Zaczynamy. Historia, jaką znamy, jest pełna białych plam. Są starożytne teksty, które kiedyś były uznawane za fundamentalne, a potem nagle zniknęły. Niektóre spłonęły w tajemniczych pożarach bibliotek, inne zostały uznane za heretyckie, jeszcze inne mogły zostać przejęte przez wpływowe organizacje i zamknięte przed oczami świata. Ale dlaczego? Czego nie chciano nam powiedzieć? I kto miał w tym interes? Księga Henocha, zaginiona przez tysiące lat, uznana za apokryf, a jednak odkryta w XIX wieku. Opowiada o upadłych aniołach, tajemnej wiedzy i przyszłości ludzkości. Biblioteka Aleksandryjska, prawdziwa skarbnica wiedzy starożytnych. Spłonęła. Ale czy to był przypadek? Czy ktoś chciał, aby ludzkość zapomniała o pradawnych naukach? Tajne archiwa Watykanu. Mówi się, że przechowują dokumenty, które mogłyby wstrząsnąć światem. Co tam się znajduje? I dlaczego dostęp do nich mają tylko nieliczni? Czy historia, jaką znamy, to jedynie starannie wyselekcjonowana wersja rzeczywistości? Starożytna wiedza, którą ukryto przed ludzkością, nie chodzi tylko o religię, chodzi o coś znacznie większego, o wiedzę, która mogła zmienić oblicze cywilizacji. Mit o bogach z gwiazd, czy starożytne kultury miały kontakt z czymś więcej niż tylko ludzką cywilizacją? Sumerowie opowiadali o istotach, które przekazały im wiedzę. W Biblii wspomina się o synach Bożych, którzy zstąpili na ziemię. Kim byli naprawdę? Święta geometria i tajemnice matematyki. Dlaczego piramidy i inne starożytne budowle są tak precyzyjne? Jakie zasady ukryto w ich kształtach? Sekrety energii i wibracji. Nikola Tesla twierdził, że kluczem do wszechświata są energia, częstotliwości i wibracje. Czy możliwe, że starożytni już to wiedzieli? Alchemia i duchowe oświecenie, czy transformacja ołowiu w złoto była tylko metaforą czegoś znacznie głębszego, przemiany duchowej? Dlaczego te tematy są ignorowane przez oficjalną naukę? Czy ktoś próbuje zatrzymać nasz rozwój? Kto ukrył prawdę i dlaczego?
Jeśli ktoś ukrywa wiedzę, to musi mieć w tym cel. Ale kto dokładnie? Elity władzy. Historia pokazuje, że kontrola informacji to klucz do kontroli społeczeństwa. Co jeśli największe tajemnice są znane tylko wybranym? Kościół i religie. Czy wiara była kiedyś czymś więcej, zanim została ukształtowana w dogmaty? Dlaczego niektóre teksty zostały wycięte z Biblii? Media i edukacja. Czy uczymy się w szkołach prawdziwej historii, czy tylko tej, którą ktoś chce nam przekazać? Wielkie korporacje. Czy możliwe, że technologia i nauka są celowo spowalniane, abyśmy nie odkryli czegoś, co mogłoby zmienić świat? Zadaj sobie pytanie. Jeśli prawda rzeczywiście została ukryta, to dlaczego? Co możemy z tym zrobić? Po pierwsze, poszerzaj swoją wiedzę. Nie przyjmuj wszystkiego, co mówi mainstream. Szukaj, czytaj, badaj. Historia jest pełna ukrytych wskazówek. Po drugie, zwracaj uwagę na symbole i przekazy. Wiedza wciąż jest wokół nas. Ukryta w sztuce, w architekturze, w religii. Trzeba tylko nauczyć się ją dostrzegać. Po trzecie, nie bój się pytać i myśleć samodzielnie. Ci, którzy kontrolują informacje, boją się ludzi, którzy myślą samodzielnie. A to właśnie myślenie krytyczne prowadzi do prawdziwego przebudzenia. A teraz pytanie do ciebie. Czy myślisz, że historia, jaką znamy, to pełna prawda? A może to tylko fragment układanki, którą ktoś nam narzucił? Daj mi znać w komentarzu i jeśli chcesz więcej takich tematów, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i udostępnij ten film. Niech więcej osób dowie się o ukrytej wiedzy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.